Cześć piwosze, cześć wędkarze, nie wiem, wszyscy, witam wszystkich, którzy oglądają moje filmy. Witam tych, którzy również wędzą. Dzisiaj będzie coś o wędzeniu. Właśnie wróciłem z wakacji, byłem w Devon, w Brixham w Anglii i nałapałem trochę makrelek, więc trzeba je uwędzić. A że rybka lubi pływać, co o tym dobrze wiecie. I teraz coś dla wędkarzy i dla piwoszy, więc trzeba te rybki zrobić. Pokażę Wam sposób, jak zrobić sobie wiórki do wędzenia, żeby ich nie kupować. Jeśli macie na przykład dostęp do kawałków, dużych kawałków drzew, takich na przykład jak dąb, albo niech będzie na przykład jakieś śliwki czy cokolwiek, wszystkie liściaste drzewa się nadają do wędzenia, to możecie zrobić sami sobie wiórki, nie musicie ich kupować. Sposobem na to jest po prostu frezowanie ich w jakiś sposób, jeśli macie dostęp do tego, do jakiejś frezarki, a ja Wam pokażę sposób domowy. Użyję do tego klocka, właśnie akurat w tym wypadku to jest klocek, z tego co każę, to jest dębowy. Takiego frezu do wiercenia dziur i zwykłej wiertarki. Eee, muszę ją tylko podłączyć, poczekajcie chwilę. No dobra, więc co, ja używam, robię to w wiaderku z tego względu, że wióry lecą na, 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 na boki i chcę, żeby one zostały w wiaderku. I zobaczcie, jak ja to robię. Wybieram sobie miejsce, w którym będę wiercił dziurę i jedziemy. Trzeba to robić ostrożnie. Zobaczcie, super wióreczki. Naprawdę klasa. Mam już troszeczkę wcześniej zacząłem, zobaczcie. I ja mam taki generator dymu, który spala mi właśnie takie, takie wiórki. Dlatego robię te wiórki tą metodą, bo jest dla mnie naj, najprostsza i najbardziej efektywna i mam bardzo dużo z tego wiórek do wędzenia.
Także jak widzieliście, wiórki są pierwsza klasa, naprawdę, naprawdę super. I, i to jest, to jest, to jest po prostu moja metoda na wiórki. Pozdrawiam Was serdecznie, hej.